Mama z dziećmi. Zobaczcie, jak dzieci kochają, kurze dzieci kochają swoją matkę. Nieważne, czy dostanie kamieniem w łepetynę, bo mama wykopuje pokarm. Nieważne, co by się nie działo. To wszystkie są tak samo równo traktowane. Każdy teraz zbiera naukę. Czasami dostając piaskiem w oczy, kamieniem w gębę, czy nawet podeprze je parę razy z rzędu. Nic się nie wydarza, dzieci nadal biegną do mamy. Mama nadal biegnie, jak usłyszy, że jeden głośniej piszczy. To jest prawdziwa matka. I uczy je, od rana do wieczora je uczy. Chodzi w kółko, chodzi po kurniku. W kurniku ma cały pojemnik jedzenia, cały pojemnik picia, a ona ich uczy, jak na dworzu sobie radzić, jak zbierać pożywienie. Wszystkie stoją i przyglądają się uważnie. O, dostał kopa, wraca do mamy, nic się nie wydarzyło. Dostanie znowu kopa, wraca do mamy, nic się nie wydarzyło. Taka jest natura. Tu nie ma kombinacji, tu nie ma oszustwa. To wszystko jest tak, jak się zrodziło. Mama wykopie, jedynie co to jest walka o pokarm. Pomiędzy kurczakami jest konkurencja cały czas o pokarm. Tu jest kompostownik obok. I w kompostowniku jest dużo robaczków, a ona podkopuje spod spodu troszkę. Jeden z nich jest dzisiaj pierwszy raz na dworze, taki najmniejszy, on ten co idzie przy mamie. Reszta już była raz i on tutaj sobie w koło wejścia do kurnika. Podchodzi, wychodzi, podchodzi, wychodzi. Jak ja podejdę albo ktoś, to ona ustawi ogon jak paw, taki wielki, zrobi olbrzymi ogon, napuszy się i udaje, że jest olbrzymia, żeby odstraszyć inne kury czy koguta od kurczaków. Nas zna, toleruje nas, my je karmimy, ją karmimy, bierzemy je na ręce, przyglądamy. Ale tak to jest taką prawdziwą matką. Nie ma żartów. No i do domku. Teraz ona idzie do domku, a dwa zostały, ale już biegną do mamusi, już biegną. No i został jełopa jeden.